Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego tak często się martwimy? Czy to naprawdę pomaga nam rozwiązywać problemy, czy tylko wpędza w jeszcze większy chaos? Witaj na kanale Rozwojowe Perełki, wyjątkowe miejsce, które inspiruje poprzez historię. W tym filmie odkryjesz, jak odzyskać kontrolę nad swoimi myślami, a tym samym nad własnym życiem. Na początek zadajmy sobie proste, ale kluczowe pytanie. W jakim celu się martwimy? Brzmi banalnie, prawda? A jednak odpowiedź na to pytanie może całkowicie odmienić twoje życie. Zostań ze mną. Mam dla ciebie historię, która pokaże, że uwolnienie się od zamartwiania jest możliwe.
Poznajmy Martę. Marta to osoba, którą być może znasz, a może jest ci bliska, bo przypomina ciebie samego. Pracowita, ambitna, troskliwa. Jednak od lat zmaga się z jednym problemem, który odbiera jej spokój i siły. To nawyk martwienia się. Każdego wieczoru, zanim pójdzie spać, jej myśli zaczynają krążyć jak burza. Czy zdążę ze wszystkim jutro? Co jeśli coś pójdzie nie tak na spotkaniu? A jeśli choroba taty się pogorszy? Te pytania drążyły jej umysł i sprawiały, że przestawała dostrzegać to, co w jej życiu dobre. Nawet najpiękniejsze momenty były przysłonięte przez mgłę lęków. Pewnego dnia Marta spotkała starszego mężczyznę w parku. Wyglądał na spokojnego, zadowolonego z życia. Gdy zaczęli rozmawiać, Marta opowiedziała mu o swoim problemie. Wtedy usłyszała słowa, które zmieniły jej życie. Dlaczego to robisz? Jeśli nie możesz nic zmienić teraz, dlaczego marnujesz chwilę, którą mogłabyś przeżyć w spokoju? Te słowa uderzyły Martę jak piorun. Po raz pierwszy zrozumiała, że martwienie się to nie konieczność, to jej wybór. Coś, co stało się jej nawykiem, a nie realnym rozwiązaniem problemów.
Co możemy wynieść z tej historii? Z tej opowieści płynie kilka ważnych lekcji. Lekcja pierwsza. Martwienie się to nawyk, nie konieczność. Większość naszych myśli to powtórzenia z przeszłości. Jeśli przez lata pozwalaliśmy umysłowi skupiać się na strachu, będzie on automatycznie podsuwał nam negatywne scenariusze. Ale to ty decydujesz, na co skierujesz uwagę. Lekcja druga. Martwienie się nie rozwiązuje problemów. Kiedy zanurzamy się w lęku, tracimy zdolność do kreatywnego myślenia. Widzimy tylko to, co złe, jakbyśmy patrzyli na życie przez dziurkę od klucza. Lekcja trzecia. Przekierowanie uwagi może zmienić wszystko. Zamiast skupiać się na tym, czego się boisz, skoncentruj się na tym, co możesz zrobić teraz. To właśnie świadomość chwili obecnej pozwala odzyskać kontrolę nad umysłem.
Jak uwolnić się od zamartwiania w praktyce? Czas na konkretne kroki, które pomogą Ci przejąć kontrolę nad swoim umysłem. Zatrzymaj się i zapytaj, w jakim celu się martwię. Kiedy złapiesz się na zamartwianiu, zastanów się, co chcesz osiągnąć. Czy twoje myśli prowadzą cię do rozwiązania? Jeśli nie, po prostu je puść. Ćwicz wdzięczność. Każdego dnia znajdź trzy rzeczy, za które jesteś wdzięczny. To ćwiczenie pomaga przenieść uwagę z lęków na to, co dobre i budujące. Praktykuj świadomy oddech. Gdy czujesz, że stres przejmuje kontrolę, zatrzymaj się na chwilę i skup się na swoim oddechu. Oddychaj głęboko, spokojnie, świadomie. Ustal priorytety. Nie próbuj ogarnąć wszystkiego naraz. Skup się na tym, co możesz zrobić teraz. To uwolni cię od przytłoczenia.
Martwienie się to nic innego jak wybór, któremu pozwalamy przejąć kontrolę nad naszym życiem. Ale pamiętaj, zawsze masz wybór. Możesz skierować swoją uwagę na to, co dobre, co budujące, co przynosi spokój. Zacznij już dziś. Zadaj sobie pytanie, na czym naprawdę chcesz się skupić?
Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Może twoja historia zainspiruje kogoś innego. Jeśli ten film był dla ciebie pomocny, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków rozwojowych perełek. Pamiętaj, twoje życie jest twoim dziełem. Zadbaj o to, by było piękne.